Siemaneczko, ziomeczki, to ja Danol, dzisiaj ze mną jest Sandarmods.
Siemanko.
I dzisiaj gram na serwerze Trollcraft, a nie MCCraft Games. Już miałem powiedzieć MCCraft Games. No to z IP serwer będzie też w opisie i tutaj widzicie na razie takie itemki fajne. I to jest arena strasznie fajna. Patrzcie, jak oni się tym musieli męczyć. Po prostu bloki, tak?
Typy!
Bloki.
Creepery mnie zabili.
Mhm. I tutaj patrzcie, jakie bloki, to jest tak, ale to fajnie, to epicko wygląda. Dobra, na razie tak wygląda. Mamy kamienny mieczyk i na razie ten. Żadnego killa nie mamy.
Uważaj na creepery, bo tutaj są.
U mnie nie ma creeperów, nie wiem co tam. Może miałeś takie nieszczęście, ale...
Ale pod wysp... Tam pod, w tej kopalni.
No, ja byłem tam i tam nie było nic. Czekaj, może tam pójdę znowu? Aha, nie ma tam nic. U mnie jest tylko skrzynka i tyle. Dobra, lecimy znowu, dobra, lecimy.
Ej, zepchnij typa, buduje się!
Gdzie?
Tu!
Gdzie on?
Przed tobą!
Tutaj nie wiem, czy ta... Nie, niestety nie trafiłem. Czekaj, ja tam pójdę do niego. Będę typu... A, ogarnie? Chyba leci na mnie na śnieżki, co nie? Śnieżki szuka? Śnieżki ma.
Nie. No.
A, nie trafił chyba. Jaki typo serii? No i spadł typek pierwszy, ale chociaż nie wziął tamtą skrzynkę z tamtego bloku. Chyba dużego. Dlatego tam pójdziemy szybko. Na razie na spawnie.
Czekaj, pająka próbuję zepchać. Czekaj, zepchnę pająka. O, zepchnąłem pająka.
No widzę, leciał. Leciał, to znaczy nie leciał. No i tak, no i tutaj kolejna skrzynka, super. Super, super, super. Ej, szłagi!
No.
Można im podać tekst nasz? Kildiny?
Nie.
No to trochę... <laughs> Widzieliście to?
Jedynie jak będą w gildii.
Właśnie, niestety nie możemy wam podać takie teksty nasze.
Chyba że rekrutację zrobimy do gildii.
Dobrze, więc piszcie w komentarzach, czy chcecie rekru. O, ej, stary, ja mogę otworzyć skrzynkę.
I co tam jest?
Tam jest ref, 12 kobla i 6 kobla, jabłko, 3 śnieżki,
Trzy ścieżki, no to będzie dobrze.
2.
Dobra, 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 wszystko biorę. Ścieżki będą naprawdę potrzebne, bo to chyba leci na spawna. Będzie po meczu, chyba ja już to wygrał.
O stary, on bierze bloki diaksów. Tylko że nie może je zniszczyć.
Zniszczył już pierwszego. Jeszcze by tam do niego poleciał i go zabił, ale...
Czekaj, czekaj, strzela do ciebie!
Kurde, to niestety przegraliśmy pierwszą arenkę, no ale ta arenka trwała 3 minuty, trochę długo. No i tutaj możemy już wyjść, tutaj trochę laguski.
Dobra, już. Chodź na Eternity, dobrze? Gdzie ty jesteś?
Na co?
Na Eternity, Eternity.
Na co? Dobra.
No i to jest jakaś ręka znowu. Eternity, nie wiem, co to jest. O, tutaj widać jakiś biom zimowy, nie? I tak, dzisiaj ze mną jest Sandar i Szłagi. Szłagi tutaj nie gram z nami.
MCHC, MCHC.
Jest na MCHC i teraz właśnie... Przywitaj się, Szłagi.
No siema, siema.
Dlatego
Okradam jak okradam gildię.
to dobrze mu tam idzie, no.
To pięknie.
Pięknie. Tak dalej, ziomuś.
Potem może oszusta.
Tupnę Damianus. No i też polecam wam kanał Szłagiego i Sandarmoda. Da, nie powiedziałem tego właśnie. Polecam wam. Ten Sandarmod już robi serię z tego, jak to się... Jestem oszustem, a Szłagi to nie wiem, co on tam robi.
Ja paczki pluginów.
No właśnie. Tylko możecie to nie...
To jak macie serwa, to się opłaca do niego tam iść.
Bo on jest 17-letnim technikiem, czy mi się tylko wydaje?
Też.
To tak to było?
No tak, dobrze powiedziałeś.
Tak, on jest 17-letnim technikiem w Minecrafcie.
Nie wiem, po co zrobiłem crafting, jak crafting obok mnie i jeszcze zrobiłem drugi crafting, żebym zrobił sobie miecz.
Okej. Trochę dziwne. Ale jak to tam woli, na przykład można nie widzieć, czekaj, czy ocelota zabiję, sorki za to. What the fuck, to tylko... Jezu, w tych wysepkach nie ma nic, nie opyla się tam iść. No nie! No i zepchali mnie. Fajnie, niestety nie mogę, nie umiem tutaj zatrzymywać na overwallu, ale mogę zobaczyć, czy tam Sandarmoda jest. Jest, nie ma tej skrzynki, Sandar, jak widzisz. No widzicie, Sandar tutaj sobie fajnie gra, a tam dalej, o Jezu, jakie laguski. I tutaj mamy Ender Chesta, co jest w Ender Chestie? Nie mogę otwierać skrzynki.
A ja mogłem.
Czekaj, może sprawdzę do tej kopalni, na pewno jest tam skrzynka jakaś.
W Ender coś nic nie ma.
Mhm, to może dlatego, czekaj. O, Enchant jest w tej kopalni. O tej. Ja ci powiem, czy ktoś do ciebie czasami nie idzie. No i na razie no na razie nie.
Ktoś idzie?
Będę trzymała ręki, dlaczego? Bo tutaj strasznie długo trwa, no 5 minut już jest. A tak to dałem Craft Games, tak to krótko trwa, zawsze tak to wiecie.
Tam albo szybko dodamy typów, albo szybko my dodamy.
No nie, tutaj typo spadł jakiś dupne. Znaczy nie dupne, co ja gadam. Tutaj jest Damianus chyba, Damianus, tak. A kolejnym typem jest Wieczorynka, która idzie na spawnę i go właśnie widzisz, tą wieczorynkę. To tak to wygląda na razie u Sandara. Sandar na razie sobie dobrze radzi, jest na spawnie, chyba ma wszystko zenchantowane tak w ogóle. Ma zenchantowany miecz?
Nie mam enchantowanego nic.
Aha.
Tylko oprócz tego, oprócz...
Klatę.
Mhm.
No na razie.
Zaraz, zaraz, tylko mu tak sobie pokazałem dla przyjemności. No jaju, jaki typ.
I teraz jeszcze takie... Jeszcze wam coś powiem. Jeśli chcecie, w dwa do ciebie idą typy, o Jezus.
O Jezu! No.
Satan zginął, ale chociaż to i tak. Ona miała żelazny mieczyk. O Jezus. Nie wiem, gdzie ja jestem.
Dobra, no to...
Ej, wejdź tam, gdzie jest jeden typo.
Jaka?
Ej, wejdź tam do tego portalu.
Jaka ręka?
Do tego portalu wejdź. Szybka gra taka jest. Tam, no weszłeś.
O, dobra, weszłem.
No właśnie.
Jesteś obok mnie.
Dobra, to nie wiem, jak się nazywa ta arena, bo szybko weszłem na szybką grę, dlatego nie wiem, co to jest. Ale jakaś... Nie wiem, jakieś drewno, tutaj kopalnia.
Taka dziwna.
To są chyba snake'i, dinozaury, patrzcie, co tam dinozaur taki. Ze screenshotem nawet zrobił, widzicie jakie fajne? A, ta arenka się nazywa żółwie.
Żółwie.
No bo turtli, żółw jakby.
A no tak, żółwie. Bo to zauważyłem to turtle, co nie?
O.
Bo nie patrzyłem tam dokładnie. O, mam miecz.
Tu i tutaj. No na razie nie mam mieczyka, ale ostatnia jest w kopalni, dlatego musi być ten mieczyk, no ale nie mamy niestety.
O, ja mam siekierkę ostrość 1. Ja taką broń lubię.
No siekierki są super nawet.
Lubię się nią klepać strasznie.
Dobrze. I tutaj tak to wygląda na razie. Tak to wygląda, czekajcie. Tu i jest, mamy kamienny mieczyk. Mamy kamienny...
I klepa, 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 typ ma deda już. Yeah. Zdedałem typa.
Kogoś zabiłem, nie wiem tylko kto to był. Aha, ziemniak Klok. Dobrze. I ziemniaka Kloka zabiłem. No widzicie, to będzie już ostatnia ręka, 8 minut trwa ten odcinek. Czyli jeśli wygramy tą arenkę, co nie, jeśli już ona skończy się, to no to takie pożegnanie z Sandarem, może Szłagi jeszcze się pożegnam, fajnie, ładnie. Tylko niemożliwe, typo się tak zamurował, że jakby się mnie bał. Może typo nic nie? Ma słabe i...
Tylko że ja już jestem na środku. Jestem na środku, jakby co.
Czekaj, sobie szybko zrobię tego. Kamienny kilof, bo mnie to denerwuje już. A potem typo przyjdzie do mnie, ale szybko trzeba robić kamienny kilof, żeby... Mi się zawsze przyda kamienny kilof.
Ja sobie skrzynki biorę na środku, a wy tam się klepcie.
A typo jakiś kurde nieogarnięty, ja go biję, on tak się na mnie patrzy jakby. No, mamy żelazny mieczyk chociaż. No i my zostaliśmy sami, widać.
Aha, dobra, to ja jestem na środku.
Ja tutaj jestem, na tej arence. Aha, czyli ty masz... Mamy taki sam... A, nie masz takiego, my nie mamy takiego samego seta, bo ty masz te buty żelazne. No chociaż ja... A ty jaki masz miecz?
Ja mam siekierkę 1, sharpness znaczy, no.
No ja mam tego, ja mam Iron Swords.
Ale to samo zresztą.
Czyli nawet, no czekaj.
Od razu się klepiemy się na 3-4.
Czekaj, na razie. 2, 3, 4.
Dawaj do mnie.
Nie, no co ty, już mnie zepniesz. Dobra, zabiliśmy Sandara. Jest. No i tak się kończy ten odcinek. 10 minut trwał. Trzy tylko arenki, no wiem, trochę malutko. A, nie mogę ściągnąć seta. No ale Sandar, chodź tak koło arenek się już, wiesz, spotkamy, gdzie ty jesteś. Czekaj, wyłącz sobie graczy może. Albo nie, wyłącz sobie tego. Albo nie, czekaj. O, tutaj jesteś, Sandar. Czy dobra, czyli tutaj pożegnamy się. Już. Sandar, możesz, o, to tutaj się nie rusza już. No i tak to wyglądało, ja mogę sobie, wypiję sobie potkę, żeby lepiej było. Aha, nie mam.
O, na potce jest fajniej.
No i jesteśmy, możemy biegać. Dobra, no ale, no to trzymajcie się. No i na razie.